Grubasy Podcast.
Dobra. Siema, z tej strony Sandwich i kolejny odcinek podcastu. A tematem, który dzisiaj jest, powie nam Tymuś.
Będę się powtarzał, będę musiał to wycinać.
No dawaj.
Tak pewnie tego nie wytnę. Tak, tematem dzisiejszego podcastu jest fake news, którym możesz na przykład zarazić kolegę.
Dokładnie, fake newsy.
Tak. Dobra, mamy przygotowany cały jeden fake news. A to ja mogę ewentualnie, nie wiem, trochę poskrzyczeć na to, że polski, no,
No to słuchamy cię, Tymolord.
na to, że NFZ nie działa. Także tak, fake news polega na tym, że jeżeli napijesz się letniej wody, to będziesz miał wielokrotnie, to twoje gardło stanie się odporne, będzie wypalać wirusa. Wirusa. Letnią wodą.
I teraz niech xFelt powie, czy jego zdaniem to jest prawda.
Tak, to.
Moim zdaniem jest to jak najbardziej prawda, ponieważ...
Uargumentuj to.
Dobrze, ponieważ oczywiście taka woda, no na 100% przecież to wypala. To tak jak kwas dla tych wirusów, po prostu wypala je, nie zostawia, albo nie, inaczej, wypala 99,9% tych wszystkich wirusów, a ten 0,01% cię zaraża i jesteś chory, więc tak czy siak to nie działa. Lifehack obalony.
A wiesz, co ci powiem?
D-Stream. Najlepszy lifehacker. Pozdrawiam.
Pani od polskiego by ci przekopała mordę, bo powiedziałeś, że ten...
Wiesz, co ci powiem? Że jeżeli w takim...
Ty zaprzeczyłeś swojej tezie, czyli powiedziałeś, że ten, że zgadzasz się.
Nie, to się nazywa hipoteza, czyli po prostu, że nie założyłem,
Ale zaprzeczyłeś sobie. No, nie, hipoteza to jest pytanie.
że założyłem coś, co nie wiedziałem, czy to jest prawda, czy nie i argumentami zrobiłem, że to jest albo prawda, albo nieprawda, co się nazywa hipoteza i potem był argumentacja.
Daje się jeden argument,
No to,
No
to się nie nazywa
ale
podałem jeden, no ale
hipoteza.
to...
on jest prawdą i że on jest prawdą i on zaprzecza, ten argument po prostu robi tak, że ten, co ja powiedziałem, tą hipotezę po prostu jest fałszywa, więc po co mam dalej udowadniać?
A wiesz, że hipotezą jest...
Ale my się spytaliśmy ciebie, czy to jest prawda, czy nieprawda. I ty powiedziałeś, że prawda i zuargumentowałeś, że to jest nieprawda.
A, no to w sumie, no to dobra, no to trochę bez sensu, no ale chodzi o to, że no w sumie trochę to jest nieprawda, ale może, znaczy to jest tak, to chyba tam było tam gdzieś udowodnione, że to jest nieprawda nawet, tak, po pierwsze to jest naukowo, a po drugie też logicznie to jest, nie miałoby to sensu, no bo nasze ciało ludzkie, które właśnie się zaraża tym koronawirusem, ma tam takie zdrowe, normalne, tak, czyli 6 chyba.
No koło 30 stopni, no.
Uwaga, nie mówcie koronawirus,
No.
6.
ponieważ YouTube usunie wam kanał.
No to
Ja to wypikam, okej?
to jest po prostu bardzo, co jest?
<laughs> Dobra. Ale ja nie.
No to jest bardzo trudna
Możesz mówić koronkę.
Ja w podcaście nie mam cięć, przypomnę.
sytuacja światowa.
Jak to się mówi, podcast, to jest wszystko na jedno kopyto. Lecisz i się nie zatrzymujesz, niczym koń galopujący.
No. Subujcie kanał Mr.
Tak, lecisz i zatrzymujesz się i wbijasz się w drzewo.
Sandwich, gameplaye i podcasty oraz jeden vlog.
Tak, raz jeden vlog,
<laughs>
Możemy mówić dalej.
raz na miesiąc, który jest aktualnie moim jedynym contentem, bo ja jestem leniem.
A ja się bawię fryzjera, przemalowuję włosy D-boyowi.
Tak. Dobra, wracając do tematu.
A ja chciałem zrobić łysego, ale jak jajko wyglądał, to mu dałem za kola.
<laughs> Właśnie widzę. Ogólnie, bo czekajcie, nie zmieniam może tematu, bo to było takie tylko lekkie przejście. Generalnie, no to co? Powiem szczerze, że dla mnie sianie takiego fermentu nie jest dobre. Co ja zrobiłem? Bo to jest, wiecie, to jest złe. To jest naprawdę bardzo złe. To może, bo niektórzy ludzie będą, niektórzy ludzie, część właśnie
Orgamentu.
<clears throat> Dzieci.
tacy starsi, którzy mają jakieś tam jakieś doświadczenie, właśnie nie, właśnie starsi, będą wiedzieć, że to jest nieprawda, no bo mają jakąś tam wiedzę, że wiecie, że ciało ludzkie ma tam te 36 stopni, 36 i 6 nawet chyba tam było stopni, więc od razu, <laughs> dobra, to się nazywa tryb, ten, murder mystery.
A, nieprawda, no to starsi. Ty, bo tracimy ludzi.
Nie wiadomo, kto jest nas murderem i wrzuca innych z podcastu.
<laughs> O nie.
<laughs> Murder podcast, no nieważne. I chodzi o to, że tacy starsi to mają wiedzę na ten temat, więc wiedzą, że tam ciało ludzkie ma te 36 stopni, więc tak pomyślę, że wywalone, więc to jest nieprawda, ale tacy młodsi serio zaczną to robić i tam powiedzmy te picie tej letniej wody jeszcze nie jest takie szkodliwe, ale jakby powiedzieli, że nie wiem, siarczan 2 potasu jest niższy koronawirusa, to jest, nie wiem, jakaś trutka powiedzmy na ludzkie ciało, nie wiem co to jest, nie wiem co to znaczy.
Niszczy koronawirusa.
No niszczy, no,
W sensie, dobra, to prawda, to jest
Wraz z całym gardłem.
nieważne.
kwas, co nie? No i może jakoś, no...
Ale niszczy i ciebie i koronawirusa, a to chodzi, żeby niszczył tylko koronawirusa.
<laughs> No dokładnie.
Właśnie nie.
Ale ej, bo to było mówione tak dość często, że wiesz, że no zamiast kogoś leczyć, to go zabijesz, co nie? Ale tak czy siak jest dobrze, co nie?
W sensie, powiem szczerze, że jest taka sytuacja chyba tam, gdzieś to było chyba we Włoszech.
Bo nie ma osoby razem z chorobą.
Chyba we Włoszech to był taki problem, że jest już na tyle tych właśnie chorych było, w tym takim właśnie piku, że po prostu lekarze wybierali do kogo respirator będzie podłączony, w sensie, że wiecie, że po prostu nie było tak, że do każdego tylko, bo nie było na tyle po prostu tych
Dobra. Dobra, wait, chcesz powiedzieć, halo.
Czy coś suflet powie?
Siedzi sobie i serial ogląda.
<laughs>
Także nie sądzę.
O.
Jak się nazywa suflet?
Wiecie co? Właśnie nie nazywa.
Sufler.
Właśnie nie nazywa.
Suflet i tyle.
Dobra, dwie sprawy. A. Wiesz, że jeżeli ktoś jest starszy, to nie musi wiedzieć więcej niż osoba, która jest młoda. Jestem prawie pewien, że osoby mające powyżej
U, ktoś ma ból dupki.
Ale
40 nie będą...
Ktoś ból dupki ma.
statystycznie tak jest, że jak no masz większą wiedzę, będąc powiedzmy nawet tak na takim przykładzie w klasie pierwszej, a w klasie na przykład piątej, albo nawet szóstej, powiedzmy, albo tam ósmej, bo te tam 5 lat masz biologię, masz tą chemię, więc znasz te, no coś tam wiesz, nawet nie musisz się bardzo uczyć, ale nawet siedząc się nudząc i słuchając, to już tam coś tam wiesz,
Co?
Naszych podcastów słuchając.
nawet tak z obycia.
No właśnie, więc to jest naukowy podcast tutaj. Więc naprawdę to jest takie doświadczenie życiowe, nawet nie musicie jak wykuwać, że o S to, czy tam S to jest siarka.
Mnie chodzi o taką różnicę.
<laughs> Nawet nie pamiętasz.
Chodzi mi o różnicę między na przykład 20-latkiem a 40-latkiem. Jestem prawie pewien, że 20-latek może mieć znacznie lepsze życie niż
Tak nas nauczyli.
Ale nie, to działa, tylko mówię, ja powiedziałem, że to nie działa, że 20-latek i 40-latek mają, powiedzmy, mogą mieć taką samą wiedzę, bo to nie ma znaczenia.
40-latek, który całe życie siedział w domu.
Chodzi o takich młodych ludzi, czyli powiedzmy pierwsza klasa podstawówki i ósma, to jest duża różnica, bo wtedy właśnie jesteś w takim wieku, gdzie się najwięcej uczysz takich podstaw. Potem już się uczysz takich rozszerzeń, które ci jest teoretycznie niepotrzebne, ale każdemu jest potrzebne, więc to robisz.
Ej, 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 ale obaj macie rację, ale ej, coś wam powiem.
Nie, jest niepotrzebne.
Tymolord dobrze pije, dlatego że bardzo dużo się o tym mówi, że Polacy, tak się mówi, że nie patrzą na to, co rząd mówi, czy zostajemy w domu, czy nie, oni tak muszą się przewietrzyć, bo koronawirus im nie grozi, jest spoko, trzeba się pospacerować. No i zgadnijcie, jaki przedział wiekowy najbardziej właśnie spaceruje.
Będzie narażone na infekcję.
Ale nie chodzi o to.
Tak, infekcję.
Przedział wiekowy.
W sensie jeszcze raz, jaki przedział wiekowy, że do czego, bo ten właśnie
Przedział wiekowy, prawdopodobnie...
Spaceruje sobie. Nie zważając na to, że jest wirus na ten.
Tak, przedział wiekowy, w którym hormony są najbardziej aktywne.
nie wiem, ja bym powiedział, że jakiś tacy, nie wiem, według...
Nastolatkowie mówicie.
Ja bym powiedział właśnie nie, że nie.
Tak mu...
Nie tyle.
Ja właśnie powiedział, że emeryci. Ja powiedział, że emeryci.
No właśnie, dokładnie, w tym jest problem, że to oni to robią.
Bo oni pomimo, że oni są w tej grupie zagrożenia, bo my nastolatkowie, gdy nie mamy żadnych chorób takich przewlekłych, typu właśnie cukrzyca, typu jakieś tam, no jakąś chorobę taką, wiecie, i współistniejące, no tak się tam mówi, to według mnie, no i wiadomo, jest jakieś tam zagrożenie, ale według mnie nawet choćbyśmy zachorowali, to przejdziemy to jakoś, no nie wiadomo, że jest takie tam ryzyko, wiadomo, nie mówimy, że to jest...
Chodzi mi o to, że patrzcie, jak oni nie słuchają, co nie? Wierzą, że jest wirus i że...
Bo oni, dlatego ja mówię, że oni tak jakby sami się chcieli po prostu zabić, taka prawda.
Ale oni nawet nie
Sami wiedzi...
Ja coś wam powiem?
myślą o tym, przecież każdy normalny się boi śmierci, co nie?
Ja mam fajne myśli, ale oczywiście ich mnie zagłusza.
I po prostu oni to robią i tyle. Nie no, mówimy, wiecie, że no, staram się mówić po kolei, no ale no. Oni mają to gdzieś.
Dobra. Ja chciałem w końcu coś powiedzieć, dobra.
No, śmiało.
No to powiedz, mów.
Więc tak. Jeżeli jesteś osobą starą, starszą właściwie, nie, starą też właściwie, no to prawdopodobnie twoje życie tak prędzej czy później byś zginął. Więc myślisz sobie tak. No i tak prędzej czy później zginął. To mi pewnie jakieś 2-3 lata życia. Koronawirus prawdopodobnie mi nic nie zrobi. Czy prawdopodobnie mnie zabije, ale i tak bym zginął. Także lepiej po chwilę pożyć treściwo, poglądać sobie życie, nie wiem, pomyśleć o wnuczkach, czy nie wiem, chociaż zjeść ciasto.
Okej, dobra, czytałem. No i jak sobie jesteś taki starą osobą, no to właściwie to ty wiesz, co w życiu się dzieje. Nie wiesz, że rząd prawie zawsze kłamie, albo na przykład chce, żeby wiedzieć tylko jakąś tam część historii w stylu, że nie wychodźcie z domu, bo koronawirus.
No, często kłamią.
Po czym okazuje się, że koronawirus może przechodzić przez ściany. Znaczy przez ścianę. Otwierając okno, masz takie samo szanse na zarażenie, jak wychodząc na dwór. Więc nie otwierajcie okien. No.
No właśnie, bo koronawirus wleci przez okno.
Albo to. Nie, może rzeczywiście wlecieć. Ponieważ bardzo lubi się hibernować w powietrzu, natomiast jeżeli trafi na żywiciela, no to...
No może i tak. No, no.
No. I druga sprawa. Jeżeli jesteś już, powiedzmy, młody, to jest spora szansa na to, że posłuchasz się rządu. Dlatego, że taka kwarantanna prawdopodobnie zabije więcej osób niż sam wirus. Znaczy, nie bezpośrednio.
Właśnie według mnie wiadomo, że to jest działanie tych wszystkich krajów, bo to nie tylko w Polsce jest takie właśnie restrykcje i to jest, no wiadomo, to jest logiczne, że takie coś podejmuje się i to nie jest, nikomu tego za co nie mają, nikt tego nie ma, nie powinien mieć przynajmniej, bo no bo to jest logiczne, że takie musiały być podjęte te działania, ale w sumie te działania, no to powiem szczerze, same w sobie, no dobra, logicznie tak miało być, tak musiało być, więc tak jest, ale no powiem szczerze, na pewno społeczeństwo psychicznie dosyć mocno wpłynie, w sensie, znaczy wpływa i wpłynie, bo jest duży bardzo, nie wiem, czy to słyszeliście, ale jest też tam jakieś tam dużo.
Różnie byłoby. Wiecie, że... Taka bardzo ważna informacja na temat. Wiecie, że Polacy zdali test, znaczy oblali test na inteligencję jako kraj.
<laughs>
Bo wiecie dlaczego?
To chyba, ja go pisałem, to sorry, sorry, to moja wina.
Bo tak.
No ja przysnąłem trochę pisząc.
No bo wyobraźcie sobie, że informatyk, znaczy, dobra, mam żart, bo bardzo śmieszny, który pasuje mi do tematu.
No mów, mów.
Bo jest tak. Jesteście sobie rządzącymi i macie epidemię. Co robicie? No nie, włączyliście restrykcje, które wam nie działają, także dzwonicie do informatyka i on mówi wam, jeżeli nie
Dekontaminacja.
Lajto.
działa wam system, to włącz i wyłącz restrykcje. Chodzi o lasy, bo raz były, potem znaczy były restrykcje, po czym je zniesiono, po czym znowu były.
Mhm.
I nadal nie działają. Także restart nie zawsze działa. Po drugie, wyobraźcie sobie taką sytuację, że wprost minister zdrowia powiedział, że nie ma epidemii. Po prostu. Jakby to jest tak tępe. Znaczy tępe. Oni prawdopodobnie...
No i chyba jest zagrożenie, tak, no nie? Chyba o to chodziło, tak?
Nie, jest epidemia i to faktycznie około 50 tysięcy osób nawet.
No.
Nawet to porównać do 63. To jest Jakby...
Ale tak w sumie nie wiem, czy te, co tam pokazywali, gdzieś to widziałem, te takie jakby diagramy, jak pokazywali na tyle innych krajów, tam nawet nie europejskich, tylko świata, nawet, ale nawet z europejskimi krajami tam zachodu, czyli Francja, Hiszpania, te takie, wiecie, te państwa takie te większe, takie tam, gdzie nawet Wielka Brytania, to tam jest dużo, dużo odsetek zaraźliwości, śmiertelności, to w Polsce i tak to nie jest tak dużo.
Mhm.
Ale też Polska strasznie szybko zareagowała, bo w Polsce w sumie tam przy, nie wiem, około chyba 50 zarażonych już szkoły pozamykali, no nie? A w Anglii przy tam dopiero nie wiem ilu, tam jakieś 2 tygodnie później, albo tydzień, albo półtora po nas, już tam było dużo osób, dopiero zamknęli szkołę tak, no, tak od niechcenia.
Dobra, tylko że jest jedna sprawa. Tak, Amerykanie już właściwie kończą epidemię i szykują się na drugą falę. Praktycznie cała Europa już kończy. Tam zostały już małe te. A w Polsce nie ma tyle testów wykonywanych, żeby dało się sprawdzić, że rzeczywiście jest problem i nawet górki nie osiągnęliśmy. Okej, ona jest przewidywana na grudzień, nawet listopad, grudzień. Okej, a inne kraje już kończą. Jedną falę. Rozumiesz to?
Ale chyba według mnie, bo to będzie coś takiego, że teraz, że ten wirus tak słyszałem, że tam niby on tam w tych ciepłych właśnie miesiącach on ma mieć mniejszą aktywność, bo właśnie on sam z siebie jest taki, że jak jest większa temperatura, niby ma mniejszą aktywność ogólnie, więc
60 stopni, okej? Wtedy przy 40 spada. Raczej nie będzie 400 stopni, czyli wzrośnie temperatury
nie no, nie, może być, może być.
40 stopni,
spowolnionej do
Rok temu w
super.
normalnej.
lato, lipiec i sierpień były takie dni, że było 30 do 40 stopni, było.
A te mogą być dni, tylko musi być cała pora roku. To musi być dobre 15-16 tych.
No tak, ja nie mówię, że no parę dni, ale i tak czy siak jest to cieplej niż jak teraz. Teraz jest grudzień, znaczy no nie, sorry, jest masakra, tam jest maj. <laughs> Ja pierdzielę. No, ale tak, nie jest jakoś ciepło w sumie, w sensie, no teraz troszkę to było cieplej, tak to było dosyć zimno, nie?
Ej. To właśnie dobrze było, kiedy było zimno, ponieważ wirus w większości był... Część wirusa chodziło w hibernację. Teraz cały wirus będzie mieć idealne warunki do rozmnażania się.
No tak
No a w nocy koronawirus
Idealne do rozmnażania się.
samo,
śpi. Ej, ale powiedzcie, <laughs> czy, bo kurde, ja i tak nie lubię ten gorąca, czy wiatrakiem przewieje na mnie <laughs> koronawirus? Bo wcześniej mówiliśmy o oknie, co nie, że przyjdzie do mnie oknem, to powiedz mi, czy wiatrakiem tak
ale wątpię, bo według mnie to jest droga
Ej.
pół żartem, pół serio, dawaj, że...
kropelkowa, więc to jest takie coś, bo
Tak, dobra, wiatrakiem i będziesz mieć zmniejszoną szansę ryzyko na zarażenie się i zwiększoną.
No dawaj.
Także nice.
<laughs> No kurde.
No bo jeżeli miałeś już na swojej twarzy i zwiałeś wiatrakiem, to zwieje ci koronawirusa, ale jeżeli nie miałeś i zawiejesz wiatrakiem, to będziesz mieć koronawirusa, także masz zwiększoną i zmniejszoną zarazem.
I zrobię...
No, masz szansę kwantową.
Kwantową lubię takie.
Tak.
ogólnie to nie wiem jak się o tym w sumie, nie wiem do końca, ale to jest droga kropelkowa chyba zaraźliwość, no nie? Tylko.
Przez krew też przejdzie. Myślę, że nie miałby z tym problemu.
Kropelkowa, czyli że jeżeli ktoś powiedzmy, no, za pomocą właśnie śliny, za pomocą chyba, no ogólnie, że jeżeli, no chyba chodzi głównie kropelkowa, czyli że jeżeli chyba ktoś tak, powiedzmy, jakby ktoś z tobą rozmawia, czyli właśnie z jego ust jakby powiedzmy, jakby jak z tobą gada w takiej bliskiej odległości, oczywiście bez tej maski, z tej całej.
To jest wirus, pamiętajmy o tym. Mhm.
Choć maska chroni tylko przed tym, że jak ty jesteś chory, to nie zarażasz, ale chyba nie chroni przed tym, że ty się możesz zarazić.
Zwiększa szanse na zarażenie. Więc jeżeli wiesz, że jesteś chory i na przykład kaszlesz, jak my wszyscy tutaj, to lepiej nosić maskę, żeby nie zarażać innych, chociaż i tak nic się nie zmieni.
Mhm.
Bo to nie zmniejsza twojego zarażenia, tylko zmniejsza zaraźliwość, jak ty jesteś zarażony innych po prostu, że ty mniej zarażasz, a
Znaczy,
No, po prostu lepiej uważać,
nie, że ty...
zmniejsza zależność od jednego konkretnego przyczyny, okej?
no.
Jeżeli ci wleci krew z ręki, to nie jest mniejsze zależność, że masz tego, ale jeżeli będziesz ludzi kikał, to część samej śliny, śluzu no, nie poleci na dwór, znaczy na dwór, tak.
Mam dwie rzeczy do powiedzenia.
Poza maseczkę, także no.
Że pierwsza to taka śmieszna historia, że jak teraz dzisiaj próbowałem taki pieniek przenieść, co nie, to on był bardzo i to bardzo ciężki. Musiałem użyć ten największej siły, to kiedy już byłem, wiecie, w takim momencie, że prawie bym się zesrał i przeniosłem ten pieniek, to mi krew poleciała z nosa, uwierzcie. Jezu. No i śmieszna sprawa, co nie?
Różnica ciśnień.
No tak, ale druga rzecz, no tak, ale <laughs> nie, bo wiecie, ja bym rozwalił każdego, tylko no nie chcę nikomu nic zrobić.
Ty słabiaku, chłopie. Tylko ten pieniek po prostu był duży, no nie?
No i trochę zmęczony jestem. No.
No.
I druga rzecz, że czy uważacie, że przy cimci rimcim też można się zarazić tak łatwo?
Chyba nie, nie. Bo to nie jest...
Znaczy, jeżeli nie masz twarzy, jeżeli nie masz tego, no, głowy koło innej osoby, to nie ma żadnego przeciwwskazania, ponieważ
Wątpię.
No ale na tym to polega
A co planujesz?
nie podnosisz drugą płcią.
też.
Kanapkę?
<laughs>
Planujesz kanapkę robić?
<laughs> Kanapkę z kimś śmiesznie to brzmi.
<laughs> No bo wiesz, to size.
No wiem, wiem.
Hehe.
Kanapka z ludzi, Boże.
Jeden kawałek chleba ty, drugi kawałek
Ale wiecie, mi chodzi o
Jestem
chleba.
cimci rimcim w każdym stopniu.
ciekaw, jak smakuje noga.
Czyli też wiecie. I inne takie.
Ja nie polecam za czasów epidemii, okej? Bo to może bardzo...
A czemu? Radość się przyda.
To tak,
To tak!
ale skutki fizyczne mogą być, znaczy
<laughs>
<laughs> Jakie skutki uboczne, co tam HIV?
osłabienie chwilowe, także.
Aj tam. Ty, muś, ty nie wiesz co dobre.
Dobra, a teraz
O sorry. Ile macie tego minuty od podcasta, chłopaki?
Ty walnąłeś kogoś? Jest 17.
już mamy całe
Dobra, to teraz, żeby były, bo będzie 20 minut, to będzie dużo reklam, więc przez następne 3 minuty po prostu śpiewamy piosenki, czyli Eluwina, tak każdy dzień się mój zaczyna.
18 minut.
<laughs> Mówię, ej, ale myślę, że morderca cię złapał już.
<laughs>
<laughs> Nie no, spokojnie, uratowałem się.
Właśnie, który z was jest murderem?
No ktoś na pewno.
Nie wiem.
Ej, ten kto ma koronkę jest murderem. O nie, sandwich nas
<laughs> O
Nie.
wyrzucił tego grę.
nie, czemu ja mam koronkę?
Bo to jest założycielem tej grupy chyba, nie?
No właśnie, Sandwich ma koronawirusa, ponieważ ma koronkę na Discordzie.
Możliwe. O nie.
Open truth, no scam.
Ej, ej, no właśnie, wy możecie tak ten założyć, co nie, bo mówię o cimci rimci, że mam koronkę, no to wiecie.
Tylko masz koronę.
No to jeżeli mam koronę na Discordzie, no to to na pewno oznacza, że jestem chory tak na
Sandwich, nie wiedziałem.
Total War Shogun 2 było za free.
100%.
Fajna gierka strategiczna, Total War Shogun 2.
Ej. To jest... Ej, no ale to tak jest przecież. Nieważne, że lekarz powie mi, że ten, że nie mam.
No co już?
Nieważne, czy ktoś inny powie mi, że nie mam. Nie mam objawów, nie kaszlę, nie kicham. Mam koronę na Discordzie, to na 100%.
No.
Jestem chory.
Mhm. Wiesz, że właśnie kichłeś niedawno nad tym.
To jest tak jak ujęli, to nie wiem, czy widzieliście piosenkę tej Wibrosów Kwarantanna. Nie wiem, czy widzieliście, czy nie.
Nie.
Oni tam ujęli, że...
Nie oglądam raka, sorry.
Ale...
Nie wiem, ja mam koronkę, jestem w izolatce.
Dobra.
Znaczy wszystko, co nie wiem, że nie jest rakiem, nie oglądam tego, także...
W sensie ja sobie tak na czasie to było tam chyba wtedy, więc sobie oglądam taki czas sobie.
No ta, tłumacz się.
Więc sobie
Kto normalnie przegląda kartę na czasie?
Jak się tłumaczy. O, no właśnie, to też jest ten.
Znaczy mi się zdarza na live'ach, kiedy mam znaleźć jakiś słaby content.
Próbuję się tłumaczyć, a jest jeszcze gorzej.
Tak.
No i co? No jak sobie to przeglądałem, to patrzę, jest piosenka ich, a w sumie bardzo ładnie śpiewają.
A skąd wiesz?
Mhm.
Piękni.
Musiałeś znać inne ich piosenki.
Ta, to znam akurat inne. Z Disco Polek słuchałem, tam w sumie, bo śmieszne było.
Pogrążasz się, xFelt. Nie no, żartuję sobie, no nie,
No co, ale to nie mogę ich oglądać.
Nie, nie wolno.
możesz.
Dobra.
Nie.
W tym podcaście będzie tyle. Jeżeli wam podobało, łapka w górę, a ja idę oglądać Vibrosów, moich ulubionych youtuberów.
Nie, no. Ej, nie możesz się rozłączyć, bo cię murder złapie.
Ej, guys. Guys. Równo 21 minut, co za sekundy.
Ja mam... No weź, no do 25.
Illuminati confirmed. No, ale ty już przestań nagrywać, no.
W sensie, bo my w ogóle nawet ten, prawie nic nie powiedzieliśmy o tych fake newsach, tylko o wirusie.
Właśnie powiedzieliśmy o naszych informacjach.
Tylko jedno.
No, nie, nie tylko o jednym.
Gówno dupa dupa.
Było tego, przez cały czas to było, tylko że nie bezpośrednio.
Dobra, u mnie będzie dłuższy odcinek, to przyjdą do mnie.
Dobra, będzie u ciebie dłuższy odcinek, dobra, to coś powiem.
U kanapki będzie dłuższy odcinek. Zaraz robię sobie...
A wiem, czemu Sandwich myślał o kanapce.
Przestań.
Czemu jesteś kanapką?
Illuminati confirmed.
To jakaś była historia, czy po prostu tak sobie myślę, tak o? Czy jakaś była historia z tym nickiem?
Dziękuję za
Grubasy Podcast.